Dawno temu w Jaśkowicach.
Szeryfie Antos, bracia paskudni, dopadli Gabrysię przy stajniach niedaleko studni.
My wiemy, czym każdy się z nich trudni, że są brzydcy, źli i okrutni. Filip, blady strach.
Poblada ze strachu blada twarz?
I Simon, trzęsące się ręce. Trzęsą ci się rączki?
Och, i mają swoje powody. Jutro są przecież jeździeckie zawody. Gabrysia prowadzi klub jazdy konnej. Musimy jej pomóc.
Stawią im czoła siostry bezlitosne.
Katarzyna i Paulina.
I co panowie, spodniami trzęsiecie, a za swój czyn odpowiecie.
Dwa razy dwa.
Nie wiemy, osiem może?
O, twoja twarz, Filipie, w dziwnym jest kolorze, z tych jaśniejszych chyba, wieloryb to ssak czy ryba.
Darujcie, przestańcie, o bezlitosne, zwracamy wam Gabrysię.
Kto do szkoły nie chodzi, ten sam sobie szkodzi. Hurra, jutro zawody.